Cześć, witam Was. Dzisiaj nagramy film, gdzie będą śmieszne żarty z Szymona kanału. Czyli, a tytuł tego filmu <laughs> będzie yy, ten, będę śmieszne chwile z kanału Szymon zero dziesięć. Więc dobrze, Szymon, puszczamy.
Może zacznijmy inaczej. Elo, jestem Szymon, jeden Elo Pik dwa zero.
Dobra, zaczynamy. Pierwszy film puszczamy. Ło, jak mi mocno zrobiło. Dobra, yy, puszczam pierwszy film. Start!
E, co to jest? E, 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 patrzę tego! E, coś ty zrobi, E, E, coś ty zrobi, nie? E, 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 coś zrobi, E, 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 coś zrobi, E, E, E.
Szymon to musi ocenić od jednego do dziesięciu, ale czekajcie jeszcze. Dobra, Szymon, jak oceniasz od jednego do dziesięciu?
E,
E.
dwa i pół.
<laughs> Ale na śmieszność, czyli dwa, czyli prawie na pierwszym miejscu, czy takie głupie?
Mm, takie głupie, no.
No wiem, głupie, śmieszne.
To nie był, to nie był akurat mój taki E, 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 to tak, takie głupie to trochę.
Dobra, drugi film.
Nudziło mi się na kanale, widzowie, naprawdę.
A ja daję na dziesięć. Dobra, następny film.
Ty na dziesięć?
No.
Jest takie śmieszne.
trzy, dwa, jeden, start.
Jestem Szymon, jestem, jestem Szymon,
Ile? Ja też ocenię na...
No dobra, no to, to już pięć i pół.
Srogo oceniasz te ceny.
No bo to się...
Dobra, następny film puszczam. Dobra? trzy, dwa, jeden.
No.
Puszczam.
Szymon, nagrywamy, wstawaj. Co, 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 co? Dlaczego nagrywasz? Wyłącz to. Jeżeli zobaczysz gdzieś moją twarz, to zagrać.
No, ile oceniasz?
Ej, uderzyłem się o ten kaktus. Ałaj.
Ile oceniasz?
Wiecie na... No, wycena tutaj siedem i pół. siedem i minus. siedem, siódemka z minusem.
Okej. Dobra. Ym...
Czyli jakby sześć i pół.
No tak. Dobra, yy, więc kończymy film, więc pa pa.